Cześć, tutaj Ania. Zanim zaczniemy, chciałabym podziękować za Wasze propozycje słów, które umieściliście pod ostatnim takim odcinkiem. Znajdziecie go tu. Proszę o kolejne słowa, bardzo chętnie wykorzystam je w kolejnym takim odcinku. Zachęcam Was również do tego, żebyście subskrybowali ten kanał i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Cześć!
Cześć.
Cześć.
Kopę lat w ogóle. Kopę lat.
No.
Kiedy byliście tutaj ostatnio?
Jezu, ja byłem przed pandemią.
Przed pandemią.
No.
Tuż przed pandemią.
Tak?
Mhm.
Wow, nie, ja byłem w zeszłym roku.
Takie rozrywkowe towarzystwo!
Jesienią,
Hej!
Bardzo fajnie.
zimą, albo nie, w tym raczej nie.
Jesienią, zimą, wiosną albo latem. Jedno z tych czterech.
Jesienią albo zimą zeszłego roku.
A, no to...
Byliśmy tu kiedyś już.
Tak.
Tak.
Byliśmy, ale nie w takim składzie.
I czekałem na zaproszenie.
Czy byliście w takim składzie?
Trochę się już zacząłem martwić, że było jednak tak źle, że
Nie, nigdy nie byliśmy razem.
Że dzisiaj będzie dobrze.
już nie, tak, ale
Nie, nie, no dzisiaj.
Ja marzyłam o tym składzie od dawna. Nie wiem, co nas czeka dzisiaj. Możliwe, że... Bo oni nie lubią muzyki, więc w ogóle...
Nie, nie,
ja lubię
To idealnie się
w ogóle.
muzykę.
składa, ponieważ dzisiaj wylosowanymi słowami macie naprowadzić pozostałe osoby na tytuł piosenki, która będzie się wam wyświetlać. Nucąc, nie możecie używać innych słów poza wylosowanymi. Każdy z was bierze udział w trzech rundach, które będą trwać 90 sekund. Za każdą prawidłową odpowiedź otrzymujecie punkt, wygrywa osoba z największą liczbą punktów.
<laughs> Czyli przeciwko sobie gramy.
Mhm.
Dobra, uwaga, jesteście gotowi?
Okej. Tak.
Tak, zawsze.
A i chciałabym podziękować widzom, ponieważ oni sugerowali słowa w komentarzach pod poprzednim takim odcinkiem.
No bardzo wam dziękuję, bo
Dziękujemy wam.
Zobaczymy, czy podziękujemy, tak.
właśnie przeczytałem pierwsze.
No, dobra.
Zegar włączam w momencie, kiedy zaczynasz nucić pierwszą piosenkę.
Dobra, uwaga, zaczynam. Urwij połeć, urwij połeć, urwij połeć.
Wszystko, czego dziś chcę.
Dobrze! I to jest jedno, i teraz dalej. A kolejną piosenkę?
To ja sobie zbieram mój punkt.
A, że...
To samo słowo.
To
To samo słowo, inna piosenka.
Tym samym słowem?
A!
Urwij połeć śpiewać cały czas.
A!
Nie pokazuj.
Urwij połeć, urwij, urwij połeć.
To jest to samo, co przed chwilą. Nie.
Nie.
Urwij połeć. Urwij połeć, urwij, urwij połeć. Dobra, tego nie zgadniecie.
No, dalej.
Urwij, urwij połeć, urwij, urwij połeć, urwij połeć, urwij połeć.
Wiem.
Urwij połeć, urwij połeć, urwij.
Stop. Kocham cię, kochanie moje.
Dobrze.
<laughs>
Kurde, co za koszmar.
Dziwne to było. Nie wiem, co ty nucisz, ale...
Okej.
Nie. Ojej. Już czekajcie! Kurde, nie.
Okej.
Urwij połeć, urwij połeć, urwij połeć, urwij połeć, je, połeć, <laughs> urwij połeć.
O, czekaj, znam.
Urwij, urwij połeć, urwij, urwij połeć, urwij połeć, urwij, urwij połeć. Urwij, urwij, urwij połeć, urwij połeć, urwij połeć.
Słyszę ten dźwięk.
To już koniec.
Świetnie. A co to było?
Mogę powiedzieć im, co to było? Wszystko się może zdarzyć, gdy w głowie pełno marzeń.
Urwi połeć, urwi połeć, urwi
Urwij połeć.
Rzeczywiście.
połeć.
A tamto, co śpiewałem wtedy, to było... Czekajcie, bo ja teraz sam zwariowałem. I do anything for love.
A.
No.
Ale ja nie wiem nawet, jak dalej to leci.
Urwij połeć. <laughs> Dobra, poczekajcie, bo <laughs> to jest...
To będzie ze mną na lata. Tak samo jak z tobą urwi połeć.
Urwij połeć.
<clears throat> Farfo...
<laughs> O nie.
Farfo... Nie mogę. Trzeba szybko. Farfo, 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 focel, farfo, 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 focel, farfo, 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 focel, tak.
Już leci czas? Crazy Love! No.
Yes.
<laughs>
Farfo, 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 farfo.
Śpiewamy to razem akurat.
Tak, śpiewamy ten
Farfo,
Ojej, no ale to jest nie
duet,
farfo, farfo,
fair.
ale w wersji z 50 twarzy Greya z biczami.
farfo, focel. Yeah. Tam byłoby bardziej farfo, farfo, farfo.
O matko.
O nie, leci mi czas!
A, no właśnie.
Ja <laughs> pierdzielę, co za kłam.
Okej.
Słowo, żebyś nie zapomniała.
Nie pamiętam tego tej melodii.
Dalej, dalej, leć.
Farfofocel, farfocel.
It must have been love.
Tak. Dobrze.
Ja pierniczę, no to...
Farfocel, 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 farfocel.
<laughs> Wierzę w to, co się tu dzieje teraz.
Farfocel, farfocel, farfocel,
Ja widzę to.
farfocel, farfocel,
Nie będę Ewa Farna. Nie znam ani jednego tytułu.
Cisza nas...
Nie będę cicha. Jestem cicha. Cisza.
Nie będę ciszej.
Nie będę cicho. Nie będę ciszej.
Nie będę milczeć!
Nie będę milczeć.
Cicho, cicho.
No nie.
Było cicho.
<laughs> Po pół punktu dla nas.
Farfocel, farfo, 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 farfocel, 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 farfo, farfocel, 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 farfo, farfo,
<laughs> Facet to świnia. No nie?
I
Co ja tutaj
farfocel.
co robię tu?
robię?
No, ty byłeś pierwszy, dobra.
Co ty robisz?
Co ty tutaj robisz?
Tak.
No, dobra.
No, dobra.
Jezu, jest honorowy.
Farfocel, farfo... Nie. Fa, fa, fo, focel. Jest jak beznadziejnie.
<laughs> Dobra. Co to było? Farfocel! Dobrze, Marysia parę...
Man, I feel like a woman.
Ja nie mogę.
Szczęko, szczęko, czuki, szczęko, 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 czuki, szczęko, szczęko, czuki.
Szczęko czuki.
Szczęko, czuki, szczęko, czuki, szczęko, czuki.
To wszystko.
A, wszystko, że...
Szczęko, czuki, szczęko. To jest dobra ta piosenka, to jest to. Szczęko, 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 czuki, szczęko.
Być tu z nią, bo wszystko, bo tak bardzo, bardzo kocham ją, że w nocy, kiedy wszyscy śpią.
Nie. Wróćcie do pierwszej zwrotki. Szczęko, szczęko, czuki, szczęko,
Ta, ta. Czekaj.
Nie znam tego tekstu.
Ta, ta.
szczęko, czuki.
To jest Golec Orkiestra.
Szczękoczułki. <laughs>
<laughs> Tak, właśnie tak.
Szczękoczułki!
Nie.
To jest Golec Orkiestra?
Szczęko, szczęko, czuki.
Ta, pa, da, da,
Lornetka.
O.
da.
Tak mi się skojarzyło z
<clears throat>
Jezus, równie dobrze
Szczękoczułki.
Uwaga, lecę dalej.
mogłoby się to bidon nazywać.
Szczęko, czuki, szczęko, czuki, czuki, czuki.
Ta sama chwila.
Dobrze.
Szczęko, czuki, szczęko, czuki, szczęko.
Teraz, jaka miała głos?
Kurde, bo się za bardzo ucieszyłem, no.
Britney Spears.
Jej! To nie było szczęście.
<laughs> Nie wiem, przepraszam, jeszcze raz.
Szczękościółki. Ale śpiewaj dalej.
Szczę, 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 szczę.
Oops, I did it again.
Kurde, nie, bo złą piosenkę śpiewał.
Baby one more time.
Właśnie tak. Okej. <clears throat> Szczęko szczuki, szczęko szczuki, o szczęko szczuki, szczęko, szczęko szczuki, szczęko.
Ja potem... Kroplą deszczu namalujecie. Kroplą deszczu.
Immunoglobulina, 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 noboglulina,
Ile dałbym zapomnieć się?
Ile dałbym zapomnieć się? <laughs>
Razem!
Ale to jest to? Tak.
Tak.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze, dobrze. To macie po punkcie. <laughs> Immunoglobulina. Już, ojej.
Immunoglobulina, no.
Immunoglobulina.
Dziewczyny lubią brąz.
Immunoglobulina. Dobrze. <laughs> Słuchajcie, jakby twoja twarz brzmi znajomo, 507 028. Dobra. <laughs> Już, już, już. Oj. Oj. Immunoglobulina. Immunoglobu. Globulina. Immunoglobulina.
Mój przyjacielu.
Immunoglu.
Tak.
Dobrze.
Jakieś pieśni kościelne mi chodziły po głowie, ale to chyba...
Immunoglobulina. Immunoglobulina.
Ale halleluja!
Halleluja.
Dobrze.
Halleluja. <laughs> Były tak, wywołałem.
Kurde, to by już zabraknie.
Weź, bo zabraknie tam zdjęć.
O Jezu! Oj, oj nie, jaka szkoda!
Bo wszystko przerzuca. Dla nas nie starczy.
Nie, nie, nie.
Koniec.
O, koniec.
Najgorzej, słuchajcie, najgorzej na świecie się przydarzyło.
Dlaczego?
Zobaczyłam już, więc musisz...
Najfajniejszą
To
No, muszę
piosenkę?
zaśpiewaj na
powiedzieć. Nie, no już teraz nie zaśpiewam, no ale przed Marysią odkryłem ostatnią piosenkę Jagę.
O nie!
Immunoglobina.
A skąd przyjechałaś teraz? Z Sopotu mówisz?
Buldożer.
Maria.
Buldo, buldo, buldożer, buldożer, buldożer.
Co? Nie. Empire State of Mind? O Jezu, nie znoszę tej piosenki.
Dobrze. <laughs>
Naprawdę, strasznie lubię.
To dobrze, że ją znasz.
Buldo, buldożer, buldo, buldożer, na, buldo, buldo, buldożer, noże, buldożer.
A wszystko to miliony monet!
Tak, miliony monet. A wszystko to, bo ciebie kocham, miliony monet.
A wszystko to, bo ciebie kocham, miliony monet.
Buldożer, buldożer,
Między ciszą a ciszą.
Tany się kołyszą.
buldożer.
No, wreszcie jakieś dobre
Dobrze.
No właśnie, no właśnie.
piosenki.
Sorry.
No.
<laughs>
Ale dobrze, jest dla starych, jest dla młodych, wszystko jest.
Jest dla starych, tak.
Jest dla starych.
Buldożer. Czekajcie. Buldożer.
Nie jest lepiej. <laughs>
Może za trzecim razem zgadniemy.
Buldożer, dożer, buldożer, dożer, buldożer.
I can see your halo, halo.
Hello.
Halo?
Dobrze, tak.
Ej, dobry jest.
Skąd ja znam te tytuły? Przecież tego nie znam.
Buldożer.
Jenny. Mam na imię Jenny.
Jenny. Tak.
Mam na imię Jenny. Może to coś zmiany.
To będzie, nie wiem, może zgadniecie.
Zmiany.
Buldożer, nie zgadniecie. Nieważne. Buldożer, buldożer,
Tak, zakręcona,
Reni...
buldożer.
zakręcona.
Tak, no dobra.
Dobrze.
Ha, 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 ha. Przepraszam.
<clears throat> Bulda, bulda, buldożer, buldo,
No, no, hej, hej, hej.
<laughs> Rehab.
buldożer. Yeah.
Rehab. Dobrze. Ej, to ty to wygrasz.
<laughs> A po co przyjechałem?
<laughs>
Już? I... Bąbelki! Bąbelki! Bąbelki!
Wiem, wiem.
Bąbelki!
Niewidzialna dłoń, dłoń.
Ale tonację fajną, taką dla barytona.
Bąbelki, bom, bom, bom. Bąbelki, bąbelki, bom.
Prawie do nieba wzięłaś mnie.
Wzięłaś mnie.
Nie znam. Nie znam. Bąbelki, bąbelki, bąbel.
Niewiele ci mogę dać.
Nie no, to jest skandal jakiś.
I'm sorry.
Bąbelki, bom, bąbel. Tylko teraz znam. Nie, dobra, może dalej.
<laughs> Bam, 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 bum, tara, pa, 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 pa.
To był jakiś dżingiel?
Jezus, w ogóle nie wiem, co to są. O! Bąbelki,
Wyżej, wyżej jeszcze, jakbyś mógł.
Chcę, byś mnie miał, chcę, byś mnie miał.
bąbel, bąbel. Inny tytuł. Bom, bom, też nie.
Mogę ci tyle dać.
Nic.
Bąbelki, Bom, bąbelki.
Poczekaj, poczekaj. <clears throat> Ty sobie śpiewaj, a my pomyślimy.
Bąbelki.
Chcę ci tyle dać.
Bom, bąbelki. Bom, bom, bąbelki.
Nie mogę zapamiętać, nie mogę powiedzieć.
<laughs> W drugą stronę. Bąbel,
Powiem ci.
Nie mogę ci powiedzieć.
bąbel, bąbel.
Powiem ci.
Chcę ci tyle dać.
Bąbelki, belki, belki. To.
Nie mogę cię zapomnieć.
Bąbel. No. Bąbel, bąbelki, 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 bą. Bom, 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 bąbelki, bom, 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 bom,
No lecę dalej, bo fajnie się śpiewa, ale...
Znam to.
bom. Już powiedziałeś to 5 razy.
Nie powiedziałam. Cry.
W drugą stronę?
Try.
Nie try, tylko smile.
Try. Smile. No to trudno, no nie udało się.
No, dobra.
No, koniec.
<laughs>
Sraj! Kosia, kosiarka, kosia, kosiarka, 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 kosiarka.
Wszyscy mamy w głowach, że źle żyjemy. <laughs> Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły. To jest tytuł? Nie wiem.
No, blisko.
Zaliczamy, zaliczamy.
Tak, no dzieci wybiegły. <clears throat>
Dzieci wybiegły? Taki jest tytuł?
Ciekawe.
Tak. Kosiarka, kosia, kosiarka, kosia, kosia, kosiarka, kosiarka.
Chyba jakiś autorski numer Jeremiasza.
Kosia, kosia. No proszę, panie emerycie, proszę tutaj zadziałać, naprawdę.
No weź.
Kosia, kosiarka, kosia, kosiarka, kosia, kosiarka, kosiarka. Kosia, kosiarka, kosia, kosiarka,
Coś mi to...
Mi też coś tak dzwoni.
kosia, kosiarka, kosiarka, na, na, na. Kosia, kosiarka.
Chyba Ania nawet nie wie.
Nie wiesz?
<laughs> Co ty śpiewasz?
Tak, no wie.
I nawet nie umiem podsłuchać, co powiedziałaś.
Kosia, kosiarka, kosia, kosiarka.
Wiem, gdzie się teraz tamte
Tak.
A, dobra, nie
Tak, gdzie
prywatki, gdzie się podziały?
jestem aż takim emerytem.
się podziały tamte prywatki? No jesteś emerytem takim, wiesz.
No właśnie, nie, to nasi rodzice, bez przesady.
Chociaż...
O!
Coś polski?
Nie wiem.
To ja grałem.
Kosiarka, kosiarka.
Chałupy welcome to.
Dobrze.
No i to jest.
<laughs>
Przeżyj to sam.
Kosiarka. <laughs> Ja pierdzielę. Ja jestem pod koniec już tutaj. Kosiarka, kosiarka. Kosiarka, kosiarka.
Na, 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 na.
Kosiarka, kosiarka.
Zostawcie Titanica.
Dobrze. O, i koniec.
Grzegżu, Grzegżuka.
Very cool.
Daddy, daddy cool. No fajnie.
Grzegżuka.
Staying alive, staying alive.
Dobrze. Grzegżu, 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 Grzegżuka, Grzegżu, Grzegżełku, Grzuka, Grzegżuka, Grzełku, Żuka.
Kałka. Żuk, żuk, żuk.
Gimme, gimme, gimme.
Dobrze.
A on już fory nam daje. On już wie i mówi, dobra, zgadujcie dzieci.
Grzegżuka, Grzegżu, Grzuka, Grzegżu, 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 Grzegżuka, Grzegżuka.
Take me. No mów, no przecież nie znęcaj się.
Nie, ja nie wiem, co to za piosenka.
Grzegżu, Grzegżuka, Grzegżuka, Grzegżuka.
Before you go, go. Tyle wiem.
No.
Wake me up!
O.
Ej, no weź, wiesz co, Maciek, już po prostu, wiesz co, jak taki, dobra, dzieci niech się bawią, no.
Dobry jesteś. Dobry to jesteś.
<laughs>
Okej. Grzegżuka, Grzegżuka.
Cheri, Cheri Lady.
No, dobrze, zero tutaj jeńców.
<clears throat> Grzegżuka! Grzegżuka, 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 Grzegżuka.
I need a hero. I need a hero.
Jak dla mnie tytuł jest troszkę
Hero.
Hero.
taki Grzegżuka.
Where?
Grzegżuka. Holding up.
Holding up for a hero, no tak.
Dobra, punkt dla Maćka niech będzie.
A, okej. No tak, no musi być.
Bo ma tak mało.
No.
Dopiszcie mu tam, bo...
Grzegżuka, Grzegżuka, Grzegżuka.
O, La Isla Bonita, moja ulubiona piosenka.
<laughs> No to jest...
Okej.
O.
Ej. Gra z Maćkiem to jest tak, jak ja sobie wyobrażam, jak Lewandowski zabiera swoje dziecko pięcioletnie na boisko i mówi, chodź pogramy w piłkę. To tak mi się mniej więcej bawi, jak to dziecko teraz.
Ale to dziwne, bo ja nie słucham takich rzeczy.
I tata tak podaje mu, żeby, wiesz, żeby złapał.
Ja się wydarłam przy tej Bonnie Tyler, nie wiem dlaczego.
Może ja mam chyba po prostu dobrą pamięć.
Ja też nie wiem. <laughs>
No dobra. Mam piękne słowo. I lecimy. <clears throat> Śpiulko, śpiulko, lot. Śpiulko, śpiulko, lot. Śpiulko, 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 lot.
I will survive.
Śpiulko, śpiulko. Dobrze.
Fajnie.
Śpiulko, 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 lot. Śpiulko, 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 lot.
Makarena? Nie, to nie jest makarena.
Konga.
Śpiulko, śpiulko.
Konga.
Dobrze. Śpiulko, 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 lot. Śpiulko, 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 lot. Śpiulko.
99 Luftballons.
Ja.
Nie, ja bym powiedział, że możdżera coś, ale...
Śpiulko, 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 lot. Śpiulko, lot, la, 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 la. A śpiulko, śpiulko, śpiulko,
<laughs> Nie przerywaj mu, proszę cię.
Do you believe in love after love?
No to idziemy dalej. Śpiulko, lot, śpiulko, lot, śpiulko, lot, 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 śpiulko, lot.
I will live forever. Whatever, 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 never, whatever, whenever.
Dobrze. Śpiulko, lot. O, śpiulko.
O, dokładnie. A. All of me.
Yeah.
Fajnie się bawicie?
Jak się bawisz?
Ja bardzo dobrze, fajnie.
My bardzo dobrze.
Śpiulko, lot, śpiul, śpiulko, lot, śpiulko, lot, śpiulko, lot.
Take my hand and make it like a prayer.
Wow!
Nie.
Like a Prayer to Madonna, a to
Living on, living.
Living on the prayer.
Punkt dla Jeremiasza.
No Jeremiasz.
No. <clears throat>
Powiedziałem, cały.
Pamiętasz, też śpiewałam ostatnio w Krakowie.
Śpiulko, śpiulko, lot, śpiulko, śpiulko, lot.
Living la vida loca.
No ale to jak ktoś chodził na dyskotekę.
A śpiulko, lot, a śpiulko, lot, Śpiulko, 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 lot, śpiulko, lot, Co może być lemon?
Lemon, coś tam lemon. Just another lemon tree.
Śpiulko, lemon tree.
Dobrze.
Skończyło się?
No.
Ale fajnie.
Skończyło się!
Dobra, no.
No bardzo ładnie.
No cóż mam powiedzieć?
Ładnie śpiewasz.
Kto wygrał?
Moi drodzy, dzisiejszy odcinek wygrywa Marysia!
Ja chyba.
<laughs>
A fory dawał Jeremiasz.
Naprawdę, Marysia?
Jak? Naprawdę?
Maciek, ale dawałeś mi fory, super.
No.
To super.
Bo przy poprzednim miałem 12, ty miałeś 11 i teraz nadrobiłam, bo
A ile ma punktów?
A ile ma punktów?
dobrze śpiewałeś. Trzeba było gorzej śpiewać, wolniej.
O,
A ile ma punktów?
Następnym razem z ochroniarzem tutaj będę stała.
rzeczywiście.
Ile Marysia ma punktów?
Czyli to jest strategia, żeby po prostu gorzej śpiewać.
Śpiewać.
Ile ona ma punktów?
23, 18, 7.
Fucking.
Mam 7 punktów, kochani.
To tyle, ile mamy
<laughs> Produkcji <laughs> na koncie.
umysłowo.
Dobrze, dobrze. O Boże, trudno było, no ale fajnie. Fajna zabawa.
Fajne, bardzo fajne słowa.
Bardzo fajnie, fajnie, no. Ale najbardziej mi się chyba podobał Farfocel i Urwi Połeć jednak.
Urwi powiedz.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Zuzia Kania, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Walerian Walerian, Piotr Wernicki, Dawid Janiak, Tomasz Mak.
Sprawdzamy tylko, co to jest.
Immunoglobulina.
Immunoglobulina.
Dzikie ucho bawi, ale również uczy. <laughs> Drogie dzieci, immunoglobulina.
To są przeciwciała, białkowe cząsteczki układu odpornościowego.
No ale co wy nie wiedzieliście, musieliście to sprawdzać?
Tak.
Immunoglobulina.
Ja nie wiedziałam.
Musieli to sprawdzać. Kochani, bardzo wam dziękujemy. To była fantastyczna zabawa. Znaczy...
Ja dziękuję przede wszystkim wam, chłopaki, że mogłam się z wami spotkać w innej przestrzeni niż teatr.
Tak.
W Warszawie w ogóle, bo my się widujemy w sumie w Krakowie głównie.
I w autach, i w pociągach.
Tak.
I w pociągach, dokładnie. Więc bardzo miło było nam się spotkać tutaj razem.
Tak, w Piasecznie.
Dziękujemy za możliwość spotkania się tutaj w Dzikim Uchu.
Dziękujemy.
Super było, no.
Bye.
Dziękuję!
Dzięki!
Komentujcie, subskrybujcie i co?
I lajkujcie.
I nas followujcie, przynajmniej nas, bo ona już ma dużo, ale...
Lajkujcie. Followujcie nas. Ja mam dużo, ale mam mało lajków, więc lajkujcie mi zdjęcia, dzięki.
Ale my...
A Maryśka naprawdę tak świadomie prowadzi swój profil.
Tak.
Właśnie ostatnio nie wrzuciłam nic od <laughs> kilku tygodni.
No to świadomie.
Ale teraz będę miała co wrzucać, chłopaki, zrobimy sobie zdjęcie.
No tak.
No, dobra, zróbmy.
<laughs>
Dawaj.
No, to żegnamy. <laughs>
<laughs> To żegnamy pa.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Pa.